Rotmistrz Witold Pilecki. Starałem się tak żyć, abym w godzinie śmierci mógł się raczej cieszyć niż lękać. Spojrzał na mnie zdziwiony i powiedział: no tak, rozumiem pana, lecz czy można, kiedy się chce, przyjeżdżać i wyjeżdżać z Oświęcimia? Odpowiedziałem: można. Wydarzył się wypadek, że gdy wybrano młodego więźnia, z szeregu wystąpił staruszek, ksiądz, i prosił komendanta obozu, by wybrał jego, a zwolnił tamtego młodego od kary. Blok skamieniał z wrażenia. Komendant zgodził się. Ksiądz bohater poszedł na śmierć, a tamten więzień wrócił do szeregu. Co może powiedzieć ludzkość dziś? Ta ludzkość, która chce dowieść postępu kultury, a XX wiek postawić znacznie wyżej od wieków przeszłych. Czy w ogóle my, ludzie XX wieku, możemy spojrzeć w twarze tych, co żyli kiedyś i, śmieszna rzecz, dowodzić naszej wyższości, kiedy za naszych czasów zbrojna masa niszczy nie wrogie sobie wojsko, lecz całe narody, bezbronne społeczeństwa, stosując najnowsze zdobycze techniki? Postęp cywilizacji, tak, lecz postęp kultury? Śmieszne. Zabrnęliśmy, kochani moi, straszliwie. Przerażająca rzecz, nie ma na to słów. Chciałem powiedzieć zezwierzęcenie, lecz nie. Jesteśmy od zwierząt o całe piekło gorsi. Dlatego więc piszę niniejszą petycję, by sumą kar wszystkich mnie tylko karano, bo choćby mi przyszło postradać me życie, tak wolę, niż żyć, a mieć w sercu ranę. Widziało się powolną śmierć przyjaciela i niejako konało się z nim razem. A jednak człowiek odżywał, odradzał się, przeradzał. I jeśli tak dzieje się nie raz, a powiedzmy 90, to trudno, staje się kimś innym niż było się na ziemi. A ginęły nas tam tysiące, dziesiątki tysięcy, a potem już setki tysięcy. Tak przekuwaliśmy się wewnętrznie.
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić. Znalazłem w sobie radość wynikającą ze świadomości, że chcę walczyć. Obóz był probierzem, gdzie się sprawdzały charaktery. Jedni staczali się w moralne bagno, inni szlifowali swe charaktery jak kryształ. Rżnięto nas ostrymi narzędziami, ciosy boleśnie wrzynały się w ciała, lecz w duszy znajdywały pole do przeorania. To przeradzanie się przechodzili wszyscy. To miejsce we wspomnieniach moich nazwałbym momentem, w którym kończyłem ze wszystkim, co było dotychczas na ziemi i zacząłem coś, co było chyba gdzieś poza nią. W głowy nasze uderzały nie tylko kolby esesmanów. Uderzało coś więcej. Brutalnie kopnięto we wszystkie nasze pojęcia, do których myśmy się na ziemi przyzwyczaili, do jakiegoś porządku rzeczy, prawa. To wszystko wzięło w łeb. Kochajcie ojczystą ziemię. Kochajcie swoją świętą wiarę i tradycję własnego narodu. Wyrośnijcie na ludzi honoru, zawsze wierni uznanym przez siebie najwyższym wartościom, którym trzeba służyć całym swoim życiem. Ja już żyć nie mogę. Mnie wykończono, bo Oświęcim to była igraszka. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Wybór należy do ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Tadeusz Kościuszko. Czy Maksymilian Kolbe?